Siema, siema, z tej strony Venom, witam was w odcinku, w którym pokażę wam, jak odblokować Kenwortha 963. Jest to nowy pojazd z fazy 10. Żeby go odblokować, trzeba zrobić zadanko Quid Pro Quo. Z garażu musimy dojechać tutaj. Jest to zadanko dwuetapowe. W pierwszym etapie musimy tą cysternę zwiadowczą, to jest ta mała przyczepka, przytargać do miejsca, gdzie jest Kenworth, czyli tutaj. Musimy go zatankować i oczywiście później naprawić ten pojazd. Oczywiście jest kilka dróg, którymi możemy tam jechać. Jedną z tych dróg jest ten, najkrótsza droga teoretycznie to jest ta droga tędy, ale niestety jest to najtrudniejsza droga. Później mamy, jeśli macie naprawione osuwisko na drodze, możecie sobie śmignąć tędy asfaltem, ewentualnie tutaj pojedziemy sobie my tędy skrótem pod górkę. Także no co, lecimy. Najlepszym oczywiście pojazdem do tego zadanka będzie wybór jakiegoś skouta, gdyż właśnie do skouta możemy podpiąć przyczepkę. To jedno. No i oczywiście, żeby ten scout, bo tankowanie wykonamy z przyczepki, a naprawę musimy jakiś moduł zamontować na skoucie, który będzie nam pozwalał na wykonanie iluś tam set jednostek naprawy. Tutaj ten skrót jest właśnie tutaj pod tą górkę. Jakby wam jakiś pojazd nie dawał rady, to oczywiście proponuję zrzucić na biegi low, bo tak to będzie redukował i zjeżdżał na dół. To jest taki jeden z etapów, gdzie można byłoby zaliczyć jakąś glebę, ale nie powinno to przysporzyć jakichś problemów. Także jedziemy dalej. Nie będę oczywiście tutaj nagrywał całej tej trasy, bo to za długo by trwało. Jest ona akurat bardzo długa. Tutaj z tej głównej trasy skręcamy w prawo do lasu. Tu ten teren jest taki bardzo kamienisty w tym lesie, także trzeba uważać, żeby sobie czegoś nie uszkodzić. Oczywiście to też jest zależne, jaki pojazd wybraliście. Bo wiadomo, że jedne są bardziej podatne na uszkodzenia, inne mniej.
Tutaj w tym terenie leśnym. O, się kurde jakiś korzeń zaplątał mi w koło. Tutaj w tym terenie leśnym jest taki moment, gdzie wjeżdżamy dosyć wysoko. Jak jest ładna pogoda i nie tylko, można podziwiać fajne widoczki na tej mapce, bo naprawdę tutaj w tej fazie 10 w Kolumbii Brytyjskiej jest masę miejsc, gdzie są tereny bardzo górzyste i są naprawdę mega, mega, mega widoki. Po prostu smaczek dla naszych oczu. Tutaj wyjeżdżając z tego lasu, o którym wcześniej wspominałem, wylatujemy na takie otwarte tereny. Tutaj na tej drodze skręcamy sobie w prawo. Lecimy przez takie już, można powiedzieć, polne drogi. Taki dosyć długi odcinek, który oczywiście tutaj nam w ogóle problemu żadnego nie przysporzy. Także lajcikowo tutaj przelecimy sobie. Tutaj na końcu tej polnej drogi czeka nas taki odcinek górskich serpentyn lekkich. Tutaj trzeba uważać trochę, bo jest sporo nierówności. Oczywiście zjazd ostro w dół. O, żeby się tutaj nie wywrócić czasami, bo jak widać są miejsca, gdzie możemy glebę zaliczyć. Czy to rowy, czy to kamienie. Ta mapka ogólnie nie jest jakaś wymagająca, ale są miejsca po prostu, gdzie trzeba uważać. I tutaj już wyjeżdżamy na kawałek terenu błotnistego, już tutaj przy magazynach, gdzie znajduje się ta przyczepka. Ale tutaj możemy sobie śmignąć lewą stroną. Nie ma potrzeby wjeżdżania w to błoto największe, bo tu też nie ma gdzie się za bardzo czego złapać. Można sobie na spokojnie objechać to błoto. I mamy tutaj już tą przyczepkę, którą sobie teraz podepniemy. Dobra, mamy to. No i co? I kawałek drogi wracamy tą samą trasą. Także z powrotem na te serpentynki górskie i na polną drogę.
Także <clears throat> tutaj już wyjeżdżając na ten teren polny, został nam kawałek tak naprawdę już mega, mega prostej traski. Tutaj już nic złego raczej się nikomu nie powinno przydarzyć. Lecimy praktycznie prosto do celu, który jest już widoczny. Nawet widzimy Kenwortha, który stoi na wzniesieniu w malowniczej scenerii. A ta przyczepka to lata jak Żyd po pustym sklepie, kurde. Tutaj sobie skręcamy w lewo. Droga jest między drzewami. O, nie zwróciłem uwagi, że paliwko się skończyło. Ja będę go dużo tankował, bo nie wiem, ile tam trzeba zatankować tego potwora. Przebijamy się tutaj między tym kurnikiem. Chyba ta. Kenworthik stoi. No i mamy to. Nie wiem, czy tak zatankuję go. No ja zatankuję. Niedużo. No w sumie 510 bag ma to dosyć dużo nawet. Jednak niż niedużo. Dobra, to mamy zatankowanego go. Ma o 10 litrów więcej niż chyba ten nowy ZX Mastodeon. Teraz go naprawimy. I dostajemy nowy wózek. Świetna robota, mamy paliwo, a ciężarówka jest na chodzie. Możesz wziąć pojazd. Niech ci służy równie wiernie co mnie. I tak to jest. Mamy tego Kenwortha w końcu. Jak zrobicie, podzielcie się komentarzem pod filmem, jak wam się podoba ten wózek. Jeśli wam się podobał odcinek, oczywiście dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. No ja zapraszam was do innych moich materiałów i mam nadzieję, że komuś pomogłem. Trzymajcie się, cześć!